与发烧或有呼吸道病症的人士有密切接触。如果不能避免，应该在 in countries or areas with possible transmission of novel coronavirus infection. If it is unavoidable.
No witajcie, moi drodzy, w Hongkongu na lotnisku. Niesamowity widok. Jakby się wszyscy na Halloween umówili. A tak wygląda rzeczywistość, chociaż lotnisko całe puste. I powiem wam szczerze, no robi widok. Ja wiem, że wciąż używam tych samych słów, że niesamowite i w ogóle, ale bardzo dziwnie to wygląda. Wszyscy w maseczkach na twarzy. Wszyscy poruszają się bardzo wolno, nikt się nie śpieszy. A to z tego względu, że to po prostu jest bardzo, bardzo mało ludzi na lotnisku. A pamiętajcie, to jest lotnisko Hongkong. Jedno z większych lotnisk na świecie. A jest pusto. Absolutnie pusto. Obsługa w maskach, ludzie w maskach, wszyscy w maskach. Dozowniki też postawili, słuchajcie, takie do rąk. No dokładnie. I na tym dozowniku można sobie łapki umyć, zdezynfekować. Za kilka godzin Europa, za kilka godzin będę w domu. Wszyscy chodzą w maskach. Ciężko się w nich oddycha, tutaj jest bardzo gorąco. Wszędzie mierzą temperaturę na każdym właściwie przejściu. Zostawcie komentarz. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie, bo to rzecz ważna i istotna. Jeśli się tobie materiał podobał, zostaw też łapkę w górę. A ja idę przejść się po lotnisku.
接機大堂，Arrivals Hall，接机大堂。
只是海峡的观众就我一个。
不要这样子，突然间发神经好不好？
只是我一会难受，一会不是。哎呀，有人。
離港departure 抵港。
Yeah, hello. <laughs>
It's okay. <laughs> Nie zauważył mnie, zaczął śpiewać w windzie, myślał, że jest sam. <laughs> Ale żeby wybrnąć z sytuacji, to powiedział szczęśliwego nowego roku. <laughs> Więc jest super. Jest bardzo gorąco, słuchajcie. A za mną są lody. Nikt nie kupuje. Wiadomo już dlaczego, prawda?
Hi, welcome aboard.
Thank you. Whoa, whoa, whoa. Yes. Thank you very much. Wychodzi na to, że lot jest cały pełny. Nie sądzę, żeby były jakiekolwiek puste miejsca. Raczej bez szans na puste miejsce. Nad Europą. W samolocie właściwie wszyscy mieli założone maski, a im bliżej Francji, im bliżej Europy, tym coraz więcej tych masek zostaje zdjętych. Za jakieś pewnie 2 godziny będziemy lądować. Atmosfera jest normalna. Wszystko jest naturalne, normalne, oprócz tego, że mamy te nieszczęsne maski. Cała załoga, wszyscy ludzie mają gdzieś je obok, albo mają jeszcze na twarzy, albo po prostu trzymają w ręku. Ja swoją maskę mam gdzieś tam w kieszeni. Przed chwilą była informacja o tym, żeby wszyscy pozostali na pokładzie, bo francuscy medycy, jak dobrze zrozumiałem, wejdą najprawdopodobniej na pokład i będą wszystkim mierzyć temperaturę oraz pytać się, skąd przylecieli.
各 位旅客，以上是法国为圣诞节的呼吁。
Na podglądzie widzę, że ekipa jest mechaników przy kole. Też właściwie nic nie robią, stoją. Bye bye! Teraz w Starbucksie sobie wezmę jakąś porządną kawę, coś zjem, jakieś ciacho i za chwilę ciąg dalszy trasy. W tej chwili jesteśmy w taksówce. Kierunek do domu. Niecałe pół godziny, wszędzie korki. Paryż wita nas deszczowo.